Cześć wam, z tej strony fishu, witam was w kolejnym odcinku z Frostpunka na scenariuszu Arki, gdzie jeszcze jesteśmy wegetarianami i być może, że będziemy mieszkać tylko w namiotach. Także fajna zabawa się nas czeka. I co my tu mamy? Co my tu mamy do zrobienia? Mamy na pewno kilka grup do ogarnięcia. Tutaj na pewno tych, którzy poszli do ciężarówki parowej. Będziemy musieli ich stamtąd już pomału zabierać, bo nie ma po prostu czasu. Generatory zbudowane dzięki pojazdom parowym, takim jak ten zdolnym do ciągnięcia wielkich ładunków po zamarzniętym terenie. Szkoda, że nie można naprawić tej maszyny. Weźmy zasoby. Mają dużo tych <clears throat> parowych rdzeni, bo mają dokładnie 6. Ci też mają 6. Tutaj jest jedna osoba, jeden robotnik idzie do nas. No dobrze. A my musimy jakoś dotrzeć do innych miejscówek. Myślę, że pójdziemy najpierw tutaj. Ci zaraz przejdą do samotnego głazu i później ich wrócimy już. A tutaj mamy do wybudowania oczywiście z zasobów kopalnię węgla. Damy tutaj. Tu zamkniemy. Damy tutaj dróżkę. I na pub nas nie stać. Ale już nas stać. Tutaj coś się stało. Zbyt mało łóżek dla chorych. Kapitanie, część mieszkańców niepokoi się wzrastającą liczbą nieleczonych chorych. Proszę cię, byś zajął się tym problemem. Otworzę nową lecznicę, obiecuję, że chorzy będą leczeni. Aha, nie będę się tym teraz zajmować. Okej, powiedzmy, że tak. Zapisz grę. A my musimy znowu coś zbadać i myślę, że będzie to modernizacja lecznic, jak tylko wydobędziemy więcej stali. Co już nastąpiło? I start. Dobra, mają już drogę. Drogę je. I tu chciałbym posłać jednego automatona. Tu prawie pełne miejsce na zasoby. A tu oczekuję. Samotny głaz. Charakterystyczne miejsce na Frostlandzie. Okej. Nie ma tu nic do zrobienia. Wiecie co? Wrócimy na razie do miasta. Oddamy to, co mamy. I wrócimy tutaj. Tutaj w pubie nie ma ludzi do pracy. Wybudowano pub, ale już są właśnie.
Miasto zostało zautomatyzowane. Świetna robota. Arki są teraz sprawnie obsługiwane przez automatony. Wszystkie kluczowe procesy zostały zabezpieczone, a nam zostało jeszcze trochę czasu przed nadejściem burzy. Jeśli chcemy mieć szansę na przetrwanie, powinniśmy zgromadzić jak najwięcej zapasów. I know, I know. Nie mamy właśnie rdzeni parowych, co mnie martwi. Zamarznięte zapasy bez większego trudu zdołaliśmy wydobyć spod śniegu skrzynię z zapasami. Zrobimy z nich dobry użytek w mieście. Okej, i też myślę, że możemy dać ich do miasta. I przygotujmy na przykład jakieś składy zasobów. Bo oni zaraz przyjdą i nie będzie miejsca na nie. Zacznijmy. Spełniono obietnicę zapewnienia opieki medycznej. Ok. Ktoś przyszedł. Jakiś typ. I umarł se. Znowu. Wołanie o pomoc. Ser, wycieńczony mężczyzna z wieloma odmrożeniami właśnie przybył do naszego miasta. Powiedział nam przerażającą historię. Pochodzi z pobliskiego miasta o nazwie Nowy Manchester, w którym mieszkają właśnie robotnicy z rodzinami. Wszyscy znajdują się w śmiertelnym zagrożeniu, ponieważ brakuje im zapasów. W obawie przed nadchodzącą burzą wysłali zwiadowców na poszukiwanie pomocy. Z całego oddziału ocalał tylko on. Błaga nas o wsparcie dla swojego miasta. Musimy dowiedzieć się więcej. Okej, 12 dni tylko zostało. Do miasta docierają ocalali. Kapitanie, do naszego miasta dotarła grupa ocalałych. Są zmęczeni, potrzebują miejsca na odpoczynek, czegoś do jedzenia, być może opieki medycznej, ale chcą też pomóc w miarę swoich możliwości. Aż jeden ocalały. No faktycznie. Nowe prawo. Dajmy im bimber. Wybuduj obiekty tego typu 5. Zakończ wszystkie ekspedycje. Węgiel, zbierz 8000 jednostek tego zasobu. Rozpocznij poszukiwania na Frostlandzie i znajdź nowy Manchester przed nadejściem burzy. Zapewnij wszystkim standardowe racje żywnościowe, pełne posiłki. A czemu się nie robią? Bo one powinny się robić, te racje żywnościowe. I dlaczego się nie robią? Cena pomocy. Kapitanie, niektórzy mieszkańcy są niespokojni, twierdzą, że w związku z nadchodzącą burzą nie zdołamy jednocześnie wypełnić naszej misji i pomóc ludziom z Nowego Manchesteru. Rozumiem, że to trudna decyzja, ale chcę wiedzieć, co będzie dla ciebie ważniejsze, gdy przyjdzie nam wybierać. Nie możemy zostawić ludzi w potrzebie. Wzrośnie niezadowolenie, zmniejszy się nadzieja, nie będę narażać naszej misji.
Tutaj coś mamy. Ocalić posłańca. Kapitanie, mężczyzna z Nowego Manchesteru jest w stanie krytycznym. Jeśli natychmiast nie otrzyma pomocy, umrze. Bardzo możliwe, że bez niego nie dowiemy się niczego o tym mieście. Miejmy nadzieję, że uda się go uratować. Szpital, ocieplenie cieplarni, czy wydobycie... Wiecie co? Myślę, że na razie zrobimy arytmometry. Tylko nie mam na razie surowców. Kurde. Dobra, to optymalizacja wydobycia węgla. Zróbmy na razie. Podziękowanie. Ktoś zostawił w domu opieki liścik o treści. Dziękuję, mamy tyle pracy, że rodzinom ciężko zatroszczyć się o inwalidów. Jak należy. Miejsca takie jak to ułatwiają nam życie. No i fajno. Obietnica spełniona i teraz zwiadowcy dotarli. Drewno. Ci oczekują. O kurde, tam już zamarzło? Dobrze, że ich stamtąd wycofałem. To już nie ma co tam iść nawet. Co możemy? Możemy na pewno wybudować jednego automatona, co już jest w kolejce. A nawet dwa myślę, że zrobimy, jak da radę. Bo rdzeni parowych na ten moment mam 6. A automatony nam się przydadzą na pewno. Bezpiecznie wrócił. Tak wyślijmy tu. Już tam nie wysyłam ich, bo nie ma to sensu absolutnie. Oczekuję. Obóz ekspedycji. Namioty z tego obozu są stare i połatane. Miejsce wydaje się opuszczone. Znaleźliśmy ciała członków drugiej ekspedycji z Nowego Manchesteru. Ich zapasy były zupełnie niewystarczające na taką pogodę. To, że jednemu z ludzi udało się dotrzeć do naszego miasta, przechodzi ludzkie pojęcie. Zepsuty pojazd. Ciekawe, czy zdążymy w ogóle. Bo to już jest tu, a oni gdzieś tu pewno będą. To tak na styk bym powiedział, że zdążymy. Jest to na zasoby pełne. Kolejna rzecz. Arytmometry. Weźmiemy. Niezadowolenie się zmniejszyło do zera. Co mnie cieszy. Przerażony pacjent. Jednemu z naszych ludzi grozi śmierć, ale nie zgadza się on na amputację. Krzyczy, że nie chce, aby ktokolwiek dotykał jego nogi i upiera się przy swoim, choć gangrena może zabić go w ciągu kilkunastu godzin. Utnijmy mu nogę. Trudno.
Nie obchodzi mnie to. Ci oczekują już. Wyspa Śnieżna i wyjdźmy tutaj. Arytmometry zbadane. I my teraz zrobimy tak. Myślę, że większą moc generatora. Kurde, nie mamy ludzi do pracy, takich inżynierów. Przydaliby nam się. Zepsuty jest samobójcza misja. Ten pojazd należał do członków ekspedycji z Nowego Manchesteru. Najwyraźniej okazał się za ciężki na lód, po którym się poruszał. Skorzystanie z niego było istnym samobójstwem. Wieża obserwacyjna, skład zapasów. O, nie, do wieży obserwacyjnej idziemy. To jest zbyt ryzykowne, żeby tam iść. Serio? To tylko po to szedłem? Bez sensu to było. Totalnie bez sensu. Zbudowano nowy automaton, robi się coraz chłodniej. Dobra, ci przyszli. Zbadaj. Inne miasto. Widzimy Nowy Manchester, unosi się nad nim wiele smug dymu, co oznacza, że miasto wciąż jest zamieszkane. Musimy jak najszybciej do niego dotrzeć. Nowy Manchester, pusta jama. Nie, do Nowego Manchesteru idziemy. Potrzebuję ludzi, jak widać. Technologie wydajniejszych tych grzejników, czy tam generatora. Co my teraz potrzebujemy tak właściwie? Duży skład zasobów to nie. Myślę o cieplarni przemysłowej. Bo my jedziemy cały czas tylko na jednej cieplarni, nie żeby coś. Zróbmy tą cieplarnię. 10 dni nam zostało. Posłaniec żyje, kapitanie, udało nam się wyleczyć. Posłańca z Nowego Manchesteru jest już w pełni zdrowy. Dziękuję, w Nowym Manchesterze bym tego nie przeżył. Nie mamy odpowiednich środków, by poradzić sobie z tak poważnymi odmrożeniami. Jego miasto wydaje się bardzo słabo rozwinięte. I see that. Musimy czym prędzej węgiel też wydobyć. Jak najwięcej, bo widzę, że z tym to jest też słabo. To oczekują. Nowy Manchester. Wow, jakie ładne to. Pośród nędznych budynków widać słabe światło generatora. Jest tu tak wielu ludzi, zbyt wielu. Wyglądają na chorych, niedożywionych, a większość żyje bez prawdziwego dachu nad głową. Nic ich nie ocali przed burzą, nic oprócz nas. Kanujące miasto. Spróbujemy im pomóc. Na razie opuścimy Nowy Manchester, ale postaramy się pomóc. Musimy się skupić, mamy własne problemy, musimy się skupić na tym, żeby sami przetrwali.
Pójdźmy jeszcze tu. To nawet nie ma sensu, żeby iść. To zaraz zamarznie. Pomoc dla Nowego Manchesteru. Znaleźliśmy Nowy Manchester, lecz jego mieszkańcom brakuje niemalże wszystkiego, co jest potrzebne do przetrwania. Możemy spróbować wesprzeć, ale tylko automatony zdołają przetransportować zapasy przez smagane wiatrem pustkowie. Jeśli chcemy pomóc mieszkańcom przetrwać burzę, najpierw powinniśmy dostarczyć im materiały potrzebne do budowy schronień, drewno i stal. A to tylko początek. Będą potrzebowali dużo więcej, przede wszystkim żywności i węgla. Nie podoba mi się to. To ja to miałem do zbudowania. Żywność, lepszą cieplarnię, ok. 8. Mogłoby być tego więcej, nie powiem, że nie. Czyli tak, potrzebujemy znowu też huty parowej, która będzie nas kosztować pewno jeszcze jeden. A nie, nie będzie kosztować, ok. Myślałem, że będzie. I tu dajmy jeden automaton do wybudowania. 9 dni nam zostało. Zgromadź 600 stali, 600 drewna oraz automatony i wyślij ekspedycję humanitarną. Uff, może być ciężko. Okej. Nie zdołaliśmy znaleźć. Okej, ruszajmy dalej. Dreadnought z Manchesteru. Zapasy pod śniegiem. Zbudowano nowy automaton. Mamy 7 rdzeni parowych, co jest lichym wynikiem. Nie podoba mi się to. Zrobimy tak. Kolejna rzecz. Tańsze automatony. Parową kopalnię musimy zrobić. Niestety. Niekończący się znój. Kapitanie, nasi mieszkańcy są wycieńczeni. Niektórzy przez wiele dni pracowali na dłuższych zmianach. Ten wysiłek zbiera żniwo, ludzie zaczynają się burzyć. Zasłużyli na odpoczynek. Dobry pomysł. Nie no, co wy. Nie będę się tym teraz zajmował bez przesady. Porąbało was? Musimy coś zrobić z drewnem. Koniecznie. Nie do naprawy, okej. Okej, zasoby, parowa, ten. Kopalnia tu i tu. Okej, dobra, tyle nam starczyło. Dobra, szybko, szybko, szybko. Zbierajcie zapasy i wypad stamtąd. Drewna mamy mało. Wszystkiego mamy stanowczo za mało. Dobra, robi się cieplej troszeczkę. Więc możemy chyba wyłączyć te węzły grzewcze, tak mi się wydaje.
Dzięki temu zaoszczędzimy trochę węgla. Potrzebować będziemy jeszcze jednego. Jeszcze jednej rzeczy. Mianowicie maszyny drążącej. Jeżeli chcemy wydobywać drewno, to musimy mieć maszynę drążącą. Tylko że pokażcie mi, na razie jest stabilnie, no to zrobimy maszynę drążącą. Oczekuję. Dobra, nigdzie już nie zdążycie pójść. Więc ja was muszę rozwiązać. Tych rozwiąż. A tutaj musimy zrobić parową maszynę drążącą, tak myślę. Maszynę drążącą możemy tylko w tym jednym miejscu zrobić. Jeszcze jeden będzie nam potrzebny. Automaton. Dobra, na razie zostawmy to miejsce na węgiel. Jeszcze jeden skład zrobimy. Ok, super. Tu damy racje żywnościowe. Dobra, mamy ludzi do pracy w końcu. Do pubu to nie potrzebujemy aż tylu ludzi. Tutaj możemy zrobić tak, segregację. Nie, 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 nie. Segregację pacjentów to ja nie chcę. No i tyle na razie, myślę. Mamy dwa automatony do zastosowania. No to w takim razie damy warsztat jeszcze jeden. I ludzie będą musieli w nim pracować se. Dobra. Zasoby są, parowy młot, czy tam piła parowa. Teraz myślę, że czwóreczkę musimy ulepszyć. Myślę, że tak. Tylko ja chcę jeszcze coś sprawdzić. Zmodernizowane grzejniki trzeba będzie ogarnąć. Zwiększony zasięg tartaków to już tam wywalone na to. Nie wiem, czy huty bym jeszcze nie udoskonalił. Na razie zostawmy. Chorych też nie mamy, więc nie musimy się przejmować jakimiś rzeczami typu szpital. Wszyscy są raczej zdrowi. Nie wiem tylko, czy nasze racje żywnościowe wystarczą. Mam nadzieję, że tak. Jeśli nie, to będziemy kombinować. A ja bym tu jeszcze dał jakiś tartak.
Czy my byśmy przetrwali tylko na jednej tej cieplarni? Serio? No nieźle. Są szybko leczeni, bardzo szybko leczeni są nasi mieszkańcy. A i tutaj trzeba oczywiście automatona dać. Nie mamy wolnego automatona, więc na razie tego zwolnijmy. Dajmy tego. Tylko... Aha, bo nie mamy teraz tych zasobów. No to jeszcze jeden automaton jest nam potrzebny w takim razie. Kapitanie, chcę z tobą rozmawiać, posłaniec z Nowego Manchesteru. Zegar tyka, a ty nie robisz nic, żeby pomóc mieszkańcom Nowego Manchesteru. Błagam cię, nie pozwól im zginąć. Okej, no staram się, tak? Mhm. Dobra, wysłaliśmy ekspedycję humanitarną. Teraz musimy się znowu zająć składami zasobów, bo już nam brakuje miejsca na wszystko. Tak samo jak zasobów. Bożem wysłał im w pizdu rzeczy. Ludzie są przeciwni twoim rządom. Sorry, zaniepokojeni inżynierowie wrócili. Twierdzą, że wysyłają zapasy do Nowego Manchesteru. Narazimy naszą misję. Przybywając tu, byliśmy gotowi poświęcić życie dla odrodzenia ziemi. Nie możemy teraz zaprzepaścić całej pracy. Proszę, udowodnij, że rozumiesz znaczenie naszej misji. Nie możemy opuścić ludzi w potrzebie. Nie będę narażać naszej misji. Będzie musiał pracować co najmniej 6 automatonów. A ile teraz pracuje? Pracuje 6 automatonów. Z tego co kojarzę. 11 automatonów nawet. Pracowano technologię, zwiększony zasięg, tu też zwiększymy zasięg. Moi bliscy przyjaciele głodują, wiem, że macie dość racji żywnościowej, by im pomóc. Boję się myśleć, co ich spotka bez waszego wsparcia. Proszę, wyślijcie do Nowego Manchesteru trochę jedzenia. Chyba was pojebało. 2000 racji żywnościowych muszę im zapewnić. Tak właściwie to nie stać mnie na to. Znaczy stać, ale nie musi mnie być stać na to. Węgiel pewno też im będę musiał wysłać.
Super. Niech ci ludzie coś też robią, a nie tylko siedzą na dupie. Ej, i co się stało z tym moim jednym? Chcesz mi powiedzieć, że oni sobie zabrali mojego... Serio? Dobra, zapiszę. I w tym miejscu zakończę, bo chcę wysłać kolejną ekspedycję, znaczy humanitarną. Tylko nie wiem, czy mi starczy wtedy jedzenia dla nas, tutaj dla ludzi od nas, także zobaczymy. Czy ja naprawdę cały czas robiłem standardowy posiłek? Nie, zupę chcę cały czas, a nie standardowy posiłek. Dobrze, na tym zakończymy nasz odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć.